Ci mają jeden zamysł, a potęgę i władzę swą oddają bestii. Ci będą walczyć z barankiem, a baranek zwycięży ich, bo Panem jest panów i królem królów, a także ci, co z nim są, powołani, wybrani i wierni. A z jego ust wychodzi ostry miecz, by nim uderzyć narody. On będzie je pasał rózgą żelazną i on udeptuje tłocznie wina zapalczywości gniewu Boga Wszechmogącego. A na szacie i na biodrze swym ma wypisane imię: Król Królów i Pan Panów.
Dobre maniery oraz etykieta. Rozdział, imię, które jest najbardziej znienawidzone przez Allaha, przekazał Abu Huraira. Wysłannik Allaha powiedział, najstraszniejsze imię w oczach Allaha w dzień zmartwychwstania będzie imieniem mężczyzny, który zwać się będzie Malik al-Amlak, król królów. Dobre maniery oraz etykieta. Rozdział, imię, które jest najbardziej znienawidzone przez Allaha, przekazał Abu Huraira. Prorok powiedział, najstraszniejsze, najbardziej nikczemne imię w obliczu Allaha. Sufjan powiedział więcej niż raz, najstraszniejsze, najbardziej nikczemne imię w oczach Allaha to imię mężczyzny, który zwać się będzie królem królów. Sufjan powiedział, ktoś inny, to znaczy inny niż Abu Azed Zinat, narrator pomocniczy, powiedział, król królów to Szahan Szach.